Hej, witajcie, z tej strony Kira. To jest kolejny odcinek z LEGO Harry Potter. Ehm, dobra, wyszliśmy właśnie mm, dopiero co z dormitoriów. Jesteśmy teraz tutaj gdzieś na jakimś korytarzu czy coś i obczajmy temat, o co teraz chodzi. O, Malfoy! Mogę porozmawiać? O nie, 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 nie. Nie chcę przełączyć, kurde, zawsze zapom- mylą mi się czasami te, wiecie. Dobra, nie wiem. Można mu łomot zlać, nic mi chyba nie zrobi. Hehehe. Tak. A tutaj coś jest. E, zielony, zielony. A, dobra, tu trzeba było tak zapamiętać jakby te kolory. O, i uczeń to był, spoko. I otworzyć to wszystko. O, ile klocków! On zawsze, oni zawsze fajnie klocki sypią. Dobra. Mm, zejdźmy na dół. I obczajmy, co się tam dalej dzieje. A to jest coś, co to jest, co to jest? E. Mm, spoko. Nie wiem, co to miało być. Teraz mogę to naprawić? O, i są punkty. Hehehe. Dobrze. Czekajcie, czekajcie. Tak jestem ciekaw. A nie, na obrazach są... A nie, też jakieś tutaj ciekawe te obrazy niektóre są. <laughs> Dobra, miesza. Eee... Idźmy dalej. Miłość, o nie. Teraz będzie porządek. Nikt nie ma miłości. Wszystko rygorystycznie. O, ile klocków. Weź to wszystko zbieraj. No, tak nie chcę mi się do końca wszystkiego zbierać. W ogóle gry Lego to no, jest ogólnie raj dla eksploratorów. Ja nie jestem koniecznie aż taki, że, że no, na przykład takich, że nie, nie, no nie lubię wszystkiego jakoś za bardzo zbierać. Wolę się z fabułą posuwać szybciej niż, niż szperać w takich zakątkach i szukać jakichś rzeczy. E, więc z tego względu olejmy to. <laughs> I idźmy dalej. Dobra, co, co my tu mamy teraz? O, chwila, bo tam, tam widzę też coś, coś jest. Tu można też, też dużo pominąć pewnie. Mm. E. What the hell? Co to jest? Nieważne. O, punkty. Dobra, weźmy. Pff. Nie, nie przeskoczy.
Hmm. Ciekawe, gdzie teraz zmierzamy w ogóle, bo nie jest mi to wiadome. E, w ogóle. Nie, dobra. Ale też zobaczmy. Hmm. A, no to punkty wiadomo. To domyślałem się zresztą. Przesuńcie się! O, na jakiejś lekcji jesteśmy. Wszyscy śpią, więc raczej za ciekawe nie jest. Czyli wszyscy, nie wszyscy. Headshot. Malfoy. Grrrr. Dziki. Co on tam namalował? Nie było tego widać. Łomot mu damy. Pieprzymy mu. Masz! Bijemy się! O kurde. Co? Zamroził mnie. No jaki koleś. Dobra. Poczekajmy najpierw. Tutaj mamy coś. Żółty, zielony, niebieski, czerwony. Żółty, zielony, niebieski, czerwony. Czyżby kolejny uczeń? A nie, nie uczeń. Mm, klocuszki i coś wyleciało. Coś. Zniknęło. A, dobra. A, dobra. Możemy to podnieść i... O, jakiś film? Coś się wyświetliło? Czy to jest potrzebne? Czy coś, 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 coś z tego jest? Coś jest, to... Ale tu coś chodzi o czarną magię, jeszcze tego widać nie znam. Dobra, no nic, więc nie znam to nie znam. O, to znowu chyba z tym zwierzakiem. Czy Ron w ogóle może coś tu zdziałać, czy bo Harry jakoś nie, nie za bardzo? Ja nie mam pojęcia. Ale, ale... Nie wiem, dobra. Harry. Nie, kurde! Dobra, Hermiony zamrozili i mnie chyba zostawili. A, dobra, mniejsza z tym. A tu coś jest. Łopata? Spoko. A chcę łopatę? No to proszę cię bardzo. O ty, gość tu wisi. A co, przecież to jest blisko. Co on odwala w ogóle? Co, może muszę pomóc jeszcze? Masz, zaspamuję cię moimi zaklęciami. No dobra, te, to już było banalne, no mógł sam się puścić i zejść, no ale dobra, dostaję monety przynajmniej. Monety, no klocki. E, coś tu leży. Dobra, coś zebrałem. Coś zebrałem, no to spoko. Tylko, tylko co to jest i... Oj, tu coś jeszcze jest, jakaś pajęczyna.
Eee, Okej. Okay. Klocuszki i... Jest znowu jakiś przedmiot, yy, tyle że już tu nie ma miejsca, ale to mogę wziąć inną postać do tego pewnie. Ty sobie to weź. Nie, miesza, dobra, weź to. I, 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 i. Klocki, o, złoty klocek. Fajnie. Aż trzy tam były, czy ja dobrze myślę? Dobra, nie wiem. Też są. Pozbierajmy, pozbierajmy, pozbierajmy. No, jak mi się chciało, to bym mógł to o wiele zbierać klocki i to by mi zajęło dwa razy więcej niż chyba samo przejście samej gry. No dobra. Zróbmy rozróbę! Się pokażmy, jacy jesteśmy źli. Hermiona szaleje. Kto by pomyślał. Wow, ile tego wylatuje. Jeszcze tutaj. Nie tu, tutaj. Jej, dobra, wystarczy. O, wleciało. Dobra, więc e, co my teraz mamy zrobić w ogóle, bo ja nie ogarniam. Dzwonek. Y. O, dobra. I życie też jakieś wyleciało. I, i, i co dalej? Tu już jakieś dwa przedmioty mam, nie? Na razie tu nie widzę, nie widzę niczego, do czego mogę jakby użyć tych przedmiotów. Ale zobaczę, czy, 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 czy. Tu coś jest. Uch, nie, nie idzie. Ron jest za słaby. Reszta pewnie tak samo, już nawet nie będę próbował, bo czego mogę się po nich spodziewać. O, tu coś jest. O, mamy te yy, punkty. O, i jest ten kolejny przedmiot. To Ron weź sobie. Mamy trzy przedmioty już w ogóle jakieś. Nie wiem, co to jest. A tam jest jeszcze żyrandol, sprawdźmy, czy to... O, proszę. O, mon... Znaczy monety, czemu ja cały czas monety chcę mówić? Klocki. Mamy klocki. A to Harry może pewnie się... Pe... Będę się pe... pewniej czuł. Eee, co my tu jeszcze? O, tu jest coś. Uuu, klocuszki i coś wyleciało. Coś wyleciało. Więc budujmy.
Mm, o, jakaś interakcja tu jest. Mogę wrzucić to coś. Zakładam, że to też. To, to są jakieś składniki w takim razie. Jeszcze to. No. Dobra. Nie wiem, co to, co tu powstało, ale coś zrobiliśmy. No więc, no cóż, no. Zobaczmy. Jakiś eliksir. Do czego on jest, to ja nie mam pojęcia. What the hell? Jaki kurde koks. Hermiona jest jakaś nafidowana teraz. <laughs> O, zobaczmy, tutaj jest ten pomarańcz, a to znaczy, że jest tu interakcja. A, no tak, jest silniejsza teraz, no to mogła to roz, ten, rozwalić. Spoko. Hermiona oczywiście musiała to odwalić, znaczy w sumie ja wybrałem Hermionę. <laughs> Eee. Przyszła Umbridge. Oj. Jakie podręczniki dziwne. Się Harry wkurzył. Co to ma być? Tak nie będzie. Siadaj. Tak jest. <laughs> Jezu, co to miało być w ogóle? Eee... O. Co to, jakieś, jakieś zaklęcia czy coś? Poznałem? Złote klocki. Kolejny klocek do kolekcji. Harry Potter. Eee, dobra. Co teraz mamy zrobić? Aha, aha, aha. Drzwi są zamknięte. Gdzieś musi być klucz. Gdzieś musi być klucz, ale gdzie? Klucz, klucz, trzeba znaleźć klucz. Nie lubię właśnie, kurczę, za bardzo szukać różnych rzeczy, bo to nie zawsze jest proste, no. Może jakoś nowe zaklęcia tu mogę wykorzystać, czy coś. No, mm, bo tam coś widziałem, że poznałem. Jakieś zaklęcia. Tyle, że... A, coś tu zmieniam, chwilę. Triggerami tutaj coś mogę zmienić, widzę. Nie, chwila, chwila, chwila. Czekajcie, muszę zrobić test mały. Tak. O, proszę. Tu mam Patronusa na przykład. Tu jest jakiś kolejny czar. Znaczy to jest ten ogólnie.
Mm, dobra. To już wiem, jak czary zmieniać. Czy też coś mogę tutaj zrobić z tym? Albo z tym? Już Patronus to nie wiem, czy on coś tutaj pomoże. No dobra, już wystarczy. Yy, więc tak, mam... To jest ten podstawowy, prawda? Tu jest... To są, nie są te same w ogóle? Wszystkim zaspamuję. No nic, dobra. Jakbym nic to nie mógł zrobić, no. Mm. Drzwi są zamknięte, ale klucz ja nie wiem, gdzie może być. Zmieńmy może postać. Coś on może tutaj zmienić? Nie, on ma raczej takie same możliwości. Eee, nie ty! Tak. Mi się pomyli ten przycisk, kurczę. A, przytrzymaj to i wybierz swojego zwierzaka z koła zaklęć. Aha. Chwila. Nie, bo tutaj mi przeszkadza ten, że... O, jest! Jakiś zwierzak, o, mogę nim sterować. Ty, czekaj, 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 czekaj. Kontroluj, mhm. Właśnie chcę. Tam jest... Kurde, nie do końca widzę. Odsuńcie się, bo nie zasłaniacie mi. O, odesłałem go. Kurde, nie chciałem go odsyłać. Yy, dobra. O, jest, udało się, fajnie. O, coś zepchnąłem. O, co to jest, co to jest? O, jest klucz, dobra. Mamy klucz. Wsadźmy go. Dobra, udało się. Czyli Ron był pożyteczny teraz. Udało nam się wyjść. W ogóle kto nas zamknął tam? Czemu my byliśmy zamknięci? Nie wiem za bardzo. Dobra, mm, gdzie, gdzie teraz my mamy się udać? A, czekajcie, teraz tak się... Te klocki, teraz właśnie się chyba skapnąłem, one pokazują, gdzie mamy iść, tak mi się wydaje. No to jest logiczne wytłumaczenie raczej.
Tamten chce jakąś łyżkę czy coś, nie wiem, nie zapomniałem jak to się nazywa, chochle czy coś w tym stylu. A tutaj ktoś to trzymał, tak. Ej, on to, co, co, co ty robisz w ogóle? Oddawaj to, ty. Nie, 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 czekaj, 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 czekaj. Oddawaj to. Ucieka. Jaki, jaki gość. O, przepraszam. Dobra, mamy. E, więc oddajmy to właścicielowi, bo może była to dla niego pamiątka jakaś ważna. Jeszcze muszę na zegarek sprawdzać. Dobra. Tak jeszcze nie za bardzo ogarniam, jak to jest z autozapisami. Czy one są po, normalnie po rundzie, znaczy po rundzie po tej... E, po każdym poziomie, kiedy się kończy. Czy, czy też jakoś w trakcie są? Dobra, mamy... Mamy klocuszki nowe. Yy, ty, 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 coś jest. Jakieś sekretne przejście może? Nie, pewnie znowu klocki. Tak, czy coś? Co to jest? Dawaj mi klocki. Dobra, dziękuję. Dobra, mamy klocki, możemy iść dalej. Idziemy, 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 idziemy. Nie, zostawmy to, zostawmy to. A, to jest jakiś dziedziniec. Dobra. To nam chyba zawadza trochę. O, życie. Znowu życie. O, mamy klocki znowu, niebieskie. Mm, gdzie teraz tu iść? Tutaj coś jest. Nie. No, dodatkowe rzeczy to nie to. Eee, ty, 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 ty. Tutaj dalej gdzieś chyba nie mogę. Użyj Lumos. A, Lumos, dobra, Lumos, Lumos, Lumos. Tylko tutaj one się nie, nie są podpisywane. To jest to? Lumos. To jest chyba Lumos, bo się tak świeci, prawda? Nie, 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 czekaj, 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 czekaj. Tam coś było. Eee...
Coś o pelerynie niewidce. O. O, mam pelerynę niewidkę. <laughs> Fajnie. Lumos... Lumos teraz muszę użyć. To po co mi ta peleryna niewidka była? A, tutaj, kurczę, blady. Wszystko jasne. Wszystko jasne. Dobra, Lumos mi się tu chyba nie przyda w ogóle, ona mnie spowalnia. Mm, dobra. No to wyszliśmy sobie trochę. Może Hagrida odwiedzimy? Nie wiem. Już nie pamiętam, jak to przebiegało tutaj wszystko fabularnie, dokładnie. Jak mówiłem, oglądałem to dosyć dawno. W ogóle przydałoby się zrobić sobie jakieś taki, takie przypomnienie, może sobie obejrzeć to wszystko jeszcze raz jakoś. Ciekawie by było. O, tutaj jest Hagrid, tak, dobrze mówię. E, nie, dobra, tam nic nie widać. Eee, popatrzmy, gdzie nas to prowadzi. No chyba, że to właśnie tam mam iść chyba, no. Tak mi się wydawało właśnie. No dawaj, dawaj, dynie cię zatrzymają, kurde, Harry. Dobra, muszę chyba Lumos wziąć. Dobra, zajebiście. Lumos teraz mamy i w ogóle jakieś różne fajne zaklęcia. Już nie pamiętam, jak one się nazywały. Mi się jakoś nazywały, zdaje się. Te, te stworzenia w sensie. Ty poszedł gdzieś, się zapuścił w gąszcz.
Mhm.
Coś musi obrywać cały czas w głowę. Wtedy oberwał książką i w ogóle, i w ogóle. Dobra, jesteśmy w lesie. A, no i co w związku z tym? O, to jest interakcja, chwila. Popsujmy las tym razem. <laughs> O, Luna. Odblokowałem. Fajnie. Czyli mogę sobie nią tutaj teraz tak ten chodzić. Most zbudujmy. Co teraz mam zrobić? Mam coś mam mu dać? Nakarmić go?
Rybę, on chce rybę, okej. Ryby, ryby, ryby. Czy to jest ta, co tutaj pływa, czy, czy jakaś inna, konkretna? Eee. Jezu, co to jest? Lumos może. Nie, <laughs> Lumos nie zadziałało. Chyba że... A, tak, dobra, zadziałało, tylko że w tej formie. Dobra. O, coś zbudować można jeszcze. Cóż to jest? Punkty. Ale samo... O, wędka! Serio? <laughs> Dobra, mamy rybę. Proszę cię bardzo. Dobra, nakarmiliśmy. I co teraz? A, dobra, jeszcze dwa musimy nakarmić, bo tutaj jest pokazane na górze. No dobra, jeszcze z pięć minutek może pogram. I będę to kończył. O, klocki, klocki, klocki. Co? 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 Umarłem. Umarłem. O, shit. Nie, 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 nie. Aj. Dobra, uważaj, bo za, ja za to klocki tracę, jak umieram. Oj, kurde, znowu grzyb goni mnie. Dobra, to nie, trzeba chyba inną drogę obrać, bo tam jest coś dziwnego. Oj, tu, kurde, też. Mm, mm, mm. Chyba, może Luna ma jakieś magiczne zdolności. Co ona ma? Nie wiem. No to jest Lumos, to nie. Dobra, Harry. Mm. Trzeba znaleźć tamte... One pewnie gdzieś są tam po drugiej stronie i muszę przejść jakoś przez to, tą dziwną substancję, która nas uśmierca. Chociaż może po prostu przeskoczę to. O, no właśnie. <laughs> Nie, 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 nie. Dobra. Lumos. Pięknie. Teraz tutaj wszystko po poukładamy. I punkty weźmiemy. E... Jakie to są dziwne rzeczy w ogóle w tym lesie. Jak w jakiejś Narni czy coś. Kurde, fight, grzyby. Te atakujące grzyby są co najmniej dziwne. O, przeskoczyć. Czy uda się? Nie! O, dobra. <laughs> Udało się, chyba, chyba. Tak, tak. Nie? No, come on. Jak ja teraz wejdę?
Muszę chyba... A, dobra, spoko. No już, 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 spokojnie. Nie. <laughs> No kurde, zostaw nas. O, ja pierdzielę. A tam co jest? Co to jest? O, odbija się. Hmm. O nie, znowu wszedłem w to. Nawet nie zauważyłem. Jest grzyby znowu. No, come on. Czy ja tam wejdę teraz? A, dobra, tak się wyżej skacze, okej. Hop, hop, hop. Eee, a tak w ogóle to... Tutaj jeszcze coś jest. Ale tam nie wiem, czy mogę wejść. Chyba, że... Chyba, że... Czekajcie, czekajcie. Chyba wiem jak. Tutaj, tutaj są jakieś dziwne rośliny. O właśnie, dobrze. Dobra, oj, czu, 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 klocek, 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 klocek. Udało się, tu musi być kolejny. Jest, dobra. Banan? On, on chce jakiegoś kurczaka czy coś. Nie wiem, czemu to coś banana mi dało. Dobra, on chce kurczaka, co za wymagania. Musimy znaleźć. Hmm, skąd to wziąć? To mi raczej nie da kurczaka. O, jest, ty! Nie sądziłem. Proszę bardzo. Ciekawe jak pod kątem zapisu tu będzie, bo nie wiem właśnie, czy to się to zapisze, czy jak, kurde. Dobra. Mm. Zejdźmy na dół. Musimy znaleźć ostatniego, o kurde. Kurde, bo Luna obrywa, no nie, nie jestem w stanie dobrze wycelować. Dobra. O shit! Zmiana zaklęcia, szybko. Dobra. Co, teraz mogę tam przejść? Chwila, tu mogę jakoś to rozwalić w ogóle? Nie, Patronusa tutaj nie ma sensu używać. O, ty! Coś tu jednak zadziałało.
O, most zbuduję, okej. No to nawet dobrze. Myślałem, że, musiał, jak, że będę musiał jakoś skakać, ale nie. O Jezu, te grzyby są przerażające. Wyskakują tak nagle. Ten chce znowu rybę. Rybę, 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 rybę. Nie! Masz, dobra. Ciebie tutaj lumosem weźmiemy. I to... Tutaj coś pewnie wędkę kolejną, prawda? Musimy jakoś coś, czy nie? A, no nie, ryba jest, dobra. No to karmimy. Je, udało się. Uratowaliśmy je. Czy coś, nie wiem, co, co to miało. Co? He, he, he. Dobra. Testrale, o, to się tak właśnie nazywało. Testrale. O, ja ma, mam jedno serduszko w ogóle. Dobra, znowu tutaj z Ronem i Hermioną jesteśmy. Ale tu chyba był autozapis, mam nadzieję <laughs> przynajmniej. No nic. Tak więc tutaj już zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i w następnym, w następnym odcinku będziemy grać dalej. Tak więc trzymajcie się, no i cześć.